Witam Was już w kolejnym odcinku. W tym samym dniu, co kosiłem, tutaj kończyłem, ale już yy, chcę zrobić drugi odcinek yy, ze sprzątania tego kurnika. Wcześniej wspominałem. Yy, tą kopę gałęzi zostawię na środku z tego względu, żeby na przykład jak yy, jastrząb będzie atakował je, no żeby miały bliżej jakiś schron, no. Nie ma na razie i tak co z tymi gałęziami zrobić, są za mokre, żeby je palić. A jak sobie poleżą tam sezon, no to spali się to najwyżej. W przyszłości mam jeszcze plan kupić manekiny takie wystawowe z dwa na jastrzębia. Choć nie wiem, czy zabrał mi jakąś kurę, ale no już lepiej się zabezpieczyć na przyszłość. No w sumie znikło mi parę kur tako bez znaku, więc przypuszczam, że mógłby to, mógł to być jastrząb, ale mógł też to być lis. Kury dostały yy, koniczyny tutaj z tego ogródka, co tam kosiłem. No ale jakoś nie są zainteresowane, na razie pochowały się wszystkie w cieniu. Bo dzisiaj jest powyżej trzydziestu stopni, w końcu jakiś ciepły dzień tego sierpnia. Dzisiaj mamy już yy, jedenasty bodajże, tak, jedenastego sierpnia, więc będziecie mieli rozbite to na dwa odcinki, trzy dni nagrywania. Wczoraj za dużo nie nagrałem, bo w polu musiałem robić, prasować, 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 zwał jak zwał. No to wykosiłem, to będę musiał yy, trochę kosą, trochę może kosiarką wykoszę. No zobaczę, jak się będzie kosiło. Dobra, biorę się za robotę. Dosyć tu duszno, choć w sumie teraz już lepiej. I trochę poci mi się czoło, ale dobra. Paski z uchwytu może powciągają trochę tej wilgoci. Dobra, no to muszę powynosić najpierw. Czy dobrze ustawiłem? Dobrze powinno być. No to w sumie tę tą śrutę mogę gdzieś tu wysypać. W sumie tu nie ma śruty nawet. No, od razu będzie lżej je karmić.
No tej grzędy nie wyniosę, bo robiłem już ją tu na stałe. Jak ktoś oglądał ten odcinek, to powinien pamiętać. Co, niepokoją mnie bardziej te większe szpary, że jakiś szczur mi tu nie wlazł, nie pozabijał tych pisklaków, ale raczej wątpię. Wtedy nie wlazły, więc tym razem też nie powinny. No ta szpara to jest najgorsza. Ja tu wsadziłem kawałek deski. Ona była bardziej wsunięta, ale dobra, może i wiatr ją przesunął. Kurczaki już stąd słychać, chyba wiedzą, co się dzieje, że coś nowego będzie w ich życiu. Dobra, biorę taczkę, postawię. <coughs> Ała. Kurde. Żem przywalił. Na szczęście nie kamerą, a głową, paskiem w sumie. No, niskie to wejście. No ale takie robiłem, no co zrobić. Dobra, podbieramy to. Zamiast obornika prawie nic. Więcej tu śruty będzie rozsypanej. Ej, i tej podściółki suchej. Po prostu wywalę to. Tutaj, gdzie było koszone, będzie lepszy nawóz. No jeszcze jakaś koniczyna na się uhodowała cała. No, aż dziwna. No, suchy materiał to. One zresztą tutaj ostatnio nie przybywały. Yy, w dzień, bo biegały na wolności sobie zresztą. Widzieliście. Już stare są dosyć. Nie takie malutkie. Trzeba zrobić miejsce dla tych małych w końcu. Ta szafka za mała. Szafkę ona już i tak już swoje lata ma. Będzie trzeba się jej pozbyć. Też wziąć się za jakieś pomieszczenie na, tam z tyłu dla kwok na przyszły rok, bo wątpię, żebym w tym roku już miał jakieś pisklaki nowe. Nie mam kwoki. A nie chce mi się robić jakichś tam nienaturalnych lęgów, jeżeli chodzi o inkubację. No i chwila, moment i kurniczek posprzątany. Wiry, czwóreczki i piąteczki się znaczy. Ojcu udało się kupić gdzieś po taniości. Fajna sprawa, zawsze to lepsze niż czwórki. Do gnoju, do, do takiego, wiecie, drobnego obornika idealne.
A skończę, przywiozę im słomę i będzie elegancko. Będę mógł przenosić, tylko gdzie ja wsadziłem ten karton, który przenosiłem wcześniej. Nie mam pojęcia. Cholera, dużo tu piór i śruty. Popatrzcie. Rękoma sobie zebrać nawet. No posadzka się trzyma, powiem wam. Nic się tu nie podgryzało, nie widziałem. Poza lisem, który gdzieś tu drzwi chciał otworzyć. Ale mu nie wyszło, na szczęście. Yy, co jeszcze? Może w końcu te okna dzisiaj umyję. Choć w sumie tu światła mają pod dostatkiem. Patrzcie. Siatka była cała. I już coś tu się chyba próbowało podgryzać, ale co by tak uszkodziło siatkę. Mam jeszcze jedną, dam jeszcze jedną warstwę, bo widzę, że już coś chciało mi czmychnąć kurczaki. Dobra, to co tu jest. W sumie wziąłbym miotłę jeszcze. Pozamiatał to. Dobra, miotły nie znalazłem, ale znalazłem łopatę. No i łopatą wyczyszczę to. Zobaczymy, czy są jakieś dziury, ale wątpię. Szkło rozbite pod spodem, jeszcze beton. Raczej wątpię, żeby to samo muszę zrobić w tamtym kurniku kiedyś. Nie wiem, czy będzie okazja wszystkie te kury przynieść tu na razie. Miałoby troszkę tu ciasno, bo raz wszystkiego z tą młodzieżą tam, yy, w tym drugim, pierwszym kurniku. Wiadomo, młode, głupie, niedoświadczone uciekały, przeskakiwały. Najprawdopodobniej też na noc i wszystkich nie znajdowałem. I je dziabnął, co nie? No co zrobić? Trzeba wszystko zabezpieczyć dobrze. Najlepsze jest to, że wszystkie te starsze moje kury z zeszłego roku żyją. Więc im dłużej one żyją, no to wiadomo, że są mądrzejsze. Normalne. No razem tam będzie już czterdzieści osiem sztuk, sześć kogutów i czterdzieści dwie kurki. Nie licząc tutaj tych irokezów młodych. A tam jeszcze nie wiem, ile będzie kurek, ile kogutów, ale pewnie w tym roku to mam tak, że koguty wygrywają. Tam były cztery koguty i dwie kurki. Pewnie będzie podobno, podobnie. Yy, ale pożyjemy, zobaczymy. Dobra, dałoby się to wywalić.
Yy, tamto wywaliłem tu. Kury jak wrócą, to zrobią z tym co trzeba. W sumie na widłach tak może wyniosę trochę. Nawóz. Trawa będzie lepiej rosła później. Miejmy nadzieję zresztą. Yy, będę musiał to przytalerzować nie w tym roku, ale za rok. Bo już tu była koniczyna, lucerna. I to jest jej chyba czwarty rok teraz tutaj. No i będzie trzeba to przytalerzować chyba na jesień i siać nową. No ale zobaczymy, no. Zobaczę jeszcze, co to będzie. Czy trawę może posieję samą tutaj, żeby później już tej lucerny cały czas nie siać. No nie wiem, zobaczę. No czas pokaże. Tutaj mam podściółkę. Takie świeże sianko. Brat wczoraj przywiózł belę. No jest do wykorzystania. Leży tego pod oborą trochę. To myślę, że pościelę je dzisiaj siankiem. Dzisiaj, no to ta podściółka to starczy, oj, oj, oj. Parę miesięcy dla niej, bo to małe bobiki. Jestem ciekaw, bo kwoka, kwoka już chce tak powoli, widzę, uciekać od tej młodzieży. Więc, więc niedługo będą same tu. Tamtą kwokę odstawiłem sam, ale jak były zamknięte wszystkie, to poszedł nawóz. Dobra, tyle to tam nic. Jeszcze piórko zostało tym młodym koguciku. I dobra, idę po jakąś łyżkę czy coś i będę sypał. Najlepiej to widziałem, że takim yy, sitkiem powinno się to sypać. Gdzieś mam takie sitko, więc znajdę pewnie niedługo. I może obmiotę jeszcze te pajęczyny tutaj zawczasu. Dobra, znalazłem sitko. Gdzieś mi się tam przypomniało i znalazłem. Już testowałem jedną.
Jeden raz. No i w sumie zdaję egzamin. Przydałaby się jeszcze łyżka do ładowania. Ale nasypię tak. Ojej. Ma dziwny zapach. Coś takiego. No preparat jest bardzo drobny, jak mąka. Ja go to jakoś dużo nie będę zużywał, tylko w tym miejscu najwięcej. No tutaj zazwyczaj siedziały na grzędzie, no to wiadomo, załatwiały się też. Mhm. Jedni dezynfekują, jedni nie. Dobra, styka. Na razie zostawię to tak. O, obcążkami wezmę. Patrzcie, o. Cyk. No, trzymać to, to się nie chce. Dobra. To zostawiam, przyda mi się już na przyszłość. Dobra, zaścielam. Jaki zapach? No taki miętowy zapach. No taki jakbyście domestosa do W C używali. Coś w tym stylu. Dobra, zabieram się do ścielenia tutaj. Tak patrzę, czy nie ma ptaszyńca. Lepiej sprawdzić. Ale u mnie nie było z tym nigdy problemu. A jakby nawet był. Zresztą na przyszłość muszę się profilaktycznie zaopatrzyć w ten... Kurde, przed chwilą już znałem nazwę i zapomniałem. Ziemię okrzynkową. Profilaktycznie, że sypać na te, yy, bo to działa nie tylko na ptaszyńca, a na pchły. Yy, pchły, co ja gadam, na wszy, bo kury mają wszy, nie pchły. I no tyle, dobra, zbędne gadanie. Powiem wam, że to sianko tutaj jeszcze takie, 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 takie półzdrowe. Rzek. No jedzą, jak kurczaczki przylecą, będą zadowolone czy nie? Ładnie, pięknie pachnie siankiem.
No jeszcze coś zielonego tu się znalazło. No, nawet w zapasie daję im tego siana. Tak będę miał pod dostatkiem, ale pięknie pachnie. Lepiej niż ten preparat. No, kwoka będzie miała w czym grzebać. Ona lubi grzebać. No i elegancko. Dobra, są kwoczki. Yy, plan mam taki, że przyniosę je po prostu w rękach. Wziąłem tam karton, ale nie ma góry i będą mi wyskakiwać. Najpierw wezmę kwoczkę, yy, żeby później w kurniku, wiecie, że jej nie szukałem. Kwoczka, ty mnie nie dziobaj tylko. Idź tak mnie zdziobasz. No, ty królewno, o. Widzicie, same się pchają do rąk. Same, same chcą uciekać już. Powiedzcie mi, co to jest? To jest seramka chyba. Kogucik seramy będzie. Chociaż mu na głowie też takie coś rośnie. Ja nie wiem, nie znam się na tym. To czubatka pewnie będzie. Dobra, zabieram je. Wyskoczyły pierwsze. Je zabieram. No ciężko mi powiedzieć czubatka, ale ty uwalona jesteś. Dobra, idźcie wróbelki. No, popatrzcie, ile przestrzeni. No, nie wiedzą zaraz. No właśnie, plan się trochę złamał. Od mamuśki miałem zaczynać. Czy wyjdzie przez tą dziurę? Nie, chyba nie. Od mamuśki miałem zaczynać, no widzicie. Mamuśka wyskoczy chyba na końcu, teraz mnie zaatakuje. Predator. No, wyskakujesz czy nie? No, coś z formy wyszłoś. No chodź. No, oj, oj. No nie. No. Dobra, mam ją.
Ja ich ci nie zabiorę. Idź tam, patrz. I tamto już tam. Dobra, idziemy jeszcze po czwórkę. Irokez jest. Same irokezy. No ale tu jest bardzo ładny, kolorowy kurczaczek. Zobaczcie, kury jak przyszły. Co tam? Chodźcie. Który odważny? No chodź. No was łapać. Nie chcę mi się tam ręki wkładać do was. Ale popatrzcie, jaki tu już syf. Ja to, to w ogóle tą szafkę wywalam. Koniec lęgów. No chodźcie, nie bójcie się. Kupimy kochinka. Nie wiem, czy to kochinek, ale on taki spokojny, fajny jest. Tego sobie damy. Weźmiemy tego irokeza, patrzcie. Kogut będzie. Obroni stada. To jest rosy kurka. No chodź tu, irokezie. No nie mogę, bo ten mi chce uciec. Mam cię, dziadu. Mam go. Najgłośniejszy z rodziny. O, kochinek sobie zeskoczył. Dobra. No zamknę, bo to większej ilości nie przyniosę. No, chodźcie, bracia. No ty to drzesz się, jakby mieli cię zarżnąć. Twój braciszek mniejszy i co? Słyszycie, mamusia? O. No, kochinek jakiś taki spokojny, widzicie? Siedzi sobie. Idź do mamusi. No. Irokez. Ale ty gdzie? Skakiwać. To poidło to jest porażka. Nie polecam. No chodź, wyskakuj. No będzie kogucik tam, to grubszy widać, rosy to koguty to standard. No muszę je złapać, bo one mnie się tak nie boją już. Nie powinny bynajmniej, bo ja łapałem już nie raz. Wszystkie zresztą. No nie, tak wszystkie wyglądają jak czubatki, nie wiem. No nie bój się. No chodź, ból. Chodź, chodź jeszcze ty. Tylko ty nie chcesz przyjść do mnie. Chodź, chodź. O. Zobaczcie rosy. Najmniejsze jajko wsadziłem. Popatrzcie. Kurczak rosy.
Będzie kogucik, bo masa masą. No w sumie taki jakiś kolorowy bardzo. Dobra, niosę do mamuśki. No cicho. Zobaczycie raj. No ja wiem, że ty wiesz, że tam mama jest. A szukaj dziury. Ten taki ruchliwy trochę. Nie nadążam za nim. No. Łazić. Gdzie? Ja wiem, na pole to nie, jeszcze nie. Dobra. Widzicie, lis tak drapał, że mi drzwi przestawił. No zawsze się fajnie zamykała, a teraz u góry trzeba ponosić. No jestem w kurniczku. Patrzcie, jakie szczęście. Ale co im się dziwić, takie małe szafce. No w sumie nie są one takie duże jeszcze, ale ile w tej szafce miejsca w porównaniu z tym całym kurnikiem, co nie? Dla nich to jest nowy świat. Sianka, ziarenek, wszystko tu leży. Kłaczka zadowolona. Irokez już nie krzyczy. On to pierwszy, ale to będzie kogucik. To widać już. Yy, te dwa białe to będą kurki, ale nie wiem, czy to są czubatki. Na pewno nie te, nie, nie silki. No i tam kochinek jest. No myślę, że to jest kochinek, bo te nóżki mu tak zarastają, tylko że to jest kochinek miniaturka, albo to jest kurka. Bo nie wiem. No ten czarny, nie wiem co to jest. Przypomina mi ceramę. No ale szczerze mówiąc nie powiem wam. No i ten najgrubszy tam chodzi rosy. To jajko, nie wiem czy ktoś oglądał, no to będzie wiedział. No jedno jajko podłożyłem rosy i popatrzcie jaka skuteczność i kogucik i jaki duży przede wszystkim. No popatrzcie, grzebie sobie. Ona tak grzebie te pazury, zaraz sobie wyczyści. Bo tam tylko co chwilę, co dwa dni tam ścieliłem troszkę, bo takie wiecie, same nasiona i drobne sianko, które miałem. No ale tak już to za duże się, za małe się robiło to miejsce dla nich, dlatego są tutaj dziś. No młodzież wczoraj przyniesiona, no to jeszcze nie wspominałem, no wspominałem. Na razie nie, nie, nie widzę, że jakoś tam tłukuje kury. Rano w kurniku też była cisza. Co najlepsze, cała młodzież siedziała na grzędach obok kur, więc jak najbardziej zaliczam to na pozytyw. Dobra, niech się kurczaczki cieszą, niech rosną zdrowo.
No będę mógł tu większy paśnik, większe poidło, to pięcio czy siedmiolitrowe, pięciolitrowe. I ten karmniczek, a tak ja musiałem tam latać do tej ich szafeczki trzy razy dziennie to musiałem być, bo wodę musiałem wymieniać, bo poka właśnie w ten sposób zawsze wywalała pełne na ten zbiorniczek. No już na koniec yy, złapałem młodzież. No tutaj jest, wiecie, separowana tak trochę powiedzmy, bo kury nie atakują. Chyba że ta o agresorka idzie, patrzcie. No młodzież jest tu przy mnie. No co tam? Widzę, ten jest troszkę podziobany. Ale on największy, czyli już tam coś pewnie chędożyć chciał. W sensie już deptać coś chciał. Patrz, dzioba. No, są kurki obie. Jest piękniś nam. Nie no, widzicie, agresorka, ona jest agresorka. Nie atakuje. W sumie już są chyba przyzwyczajone do tej młodzieży. Wiele razy tam puszczałem je razem, więc... O, patrzcie, kury, ja tylko palcem. Nie? Młodzież, młodzież i tak przegonili do tyłu. No patrz ta. O, o. No ten najbardziej bity, nie wiem dlaczego on taki. No nie jest najmniejszy, kurki są najmniejsze, ale kurki są sprytne. Dobrze, to może już z tego punktu się z wami pożegnam. Do następnego vlogu.